Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Repus. Oto trzecia część poradnika do mniej więcej taktyk i zawodników, dla początkujących oczywiście. Gdzie tutaj tłumaczę wszystkie podstawy i tak dalej. Nie wiem, ile zajmie ten odcinek, bo to jest troszkę odcinek uzupełniający do tego, co chciałem dać do pierwszym odcinku, ale zapomniałem o tym wspomnieć. Bo mamy taktyki, prawda? Ale co charakteryzuje daną taktykę? Dlaczego kontrola posiadania piłki jest kontrolą posiadania piłki, a nie gegenpressem? No to ktoś może wspomnieć logicznie, że no kontrola posiadania piłki to jest bardziej spokojna gra, mniejszym tempem, a gegenpress to jest zapierdalanie. Okej, ale gdzie to jest ustawione? Ustawione mamy tutaj. Tutaj mamy praktycznie całe modyfikowanie taktyki, dzięki czemu z kontroli posiadania piłki, jak dobrze tutaj poklikamy, możemy zrobić kontratak. Tylko wtedy musimy też pozmieniać rolę i tak dalej, dlatego jest to mało sensowne. Jeżeli w przyszłości będziecie już bardziej zaawansowani i będziecie chcieli zrobić z danej taktyki pewne modyfikacje, na przykład zrobić kontrolę posiadania piłki, ale nie do końca, ze zmianami małymi, to wtedy z reguły się wybiera kontrolę posiadania piłki i już się zmienia kilka rzeczy zamiast ustawiać od zera. Od zera też można ustawić, ale tego na start nie polecam. W takim razie zerknijmy tutaj. Zacznijmy od góry. Mamy mentalności. Do bardzo defensywnej, do bardzo ofensywnej, a po środku mamy standardową. Bardzo defensywną i defensywną polecam wam tylko, jeżeli wynik wam się zgadza i chcecie bronić po prostu wyniku. Na tych rolach, mentalnościach nie zaatakujecie, nie ma opcji. Nie strzelicie gola, to jest takie małe prawdopodobieństwo, że dramat. A jeżeli natomiast chcecie grać cofniętymi i grać na kontry, polecam ostrożna. Bo ostrożna to rzeczywiście oni zostają z tyłu. Oczywiście pod odpowiednim ustawieniem formacji zostają z tyłu. Nie starają się obrońcy na przykład opuszczać swoich pozycji, żeby wystawić dobrze piłkę albo wejść w pole karne. Tylko wszyscy są gotowi bardziej po to, żeby się cofnąć. I dzięki temu mogą lecieć akcje z kontry. Tutaj natomiast wszyscy są okopani praktycznie i jest z reguły laga na wyjazd. Dlatego jeżeli na przykład gracie powiedzmy Elche kontra Real Madryt i wy jesteście Elche, polecam wam zagrać ostrożną, jeżeli chcecie zrobić wynik, a jeżeli chcecie naprawdę bronić 0-0 i liczyć, że Real jednak nie trafi wam gola, grać bardzo defensywnie. Bo to oznacza też, że mało akcji ofensywnych będziecie wyprowadzać, a co oznacza, że nie będziecie mieli szansy na gola, natomiast Real będzie cały czas praktycznie klepać ofensywę i w końcu wam przy tym 30 strzale powinien strzelić tego gola, teoretycznie jednego chociaż. Dlatego na mentalnościach defensywnych, bardzo defensywnych jest ciężko ugrać. Standardowa, czyli po prostu na przykład na kontrolę posiadania piłki jest standardowa. Niby nie wyprowadzacie od razu ataku, ale też nie skupiacie się full na obronie.
To jest standardowa, na przykład na tiki-takach macie często standardowo ustawioną, ale na przykład na gegenpressie macie pozytywną. Czyli dostajecie piłkę, jest akcja do przodu. Jednak to oznacza, że piłkarze lecą do ataku, robią akcje ofensywne, przez co oczywiście bardziej się narażają na kontry, ale jeżeli są lepszym zespołem, to jak najbardziej jest to popłacalne. Dalej mamy ofensywne i bardzo ofensywne. W tym przypadku też wam nie polecam tym grać, chyba że musicie gonić wynik. Potrzebujecie strzelić bramki rzeczywiście. Jeżeli gracie takim Realem Madryt przeciwko Elche na przykład, wy jesteście teraz Realem, cały czas polecam wam grać pozytywną. Nie odpalać się na ofensywną, bo kij wie, co się jeszcze odpali. A powiem wam, że na ofensywnej zawodnicy często grają na YOLO. Czyli nawet jak gracie tiki-taką, gdzie macie rozgrywać piłkę i ustawicie sobie bardzo ofensywną, to oni zaczną jak najszybciej po prostu patrzeć, żeby zagrać tu piłkę do przodu, spróbować zrobić akcję. Nie ma tego pojęcia tiki-taki w tym momencie tak na serio. I inne taktyki są lepsze pod ofensywę, inne gorsze. Dlatego taktyki bardziej bezpośrednie, jak Gegenpress, są lepsze pod ofensywę niż na przykład posiadania piłki, gdzie jednak macie bazowo ustawione niższe tempo, krótsze podania i bardziej spokojną grę. O, właśnie otworzyłem to okno, zaraz do niego przejdziemy. Dlatego w skrócie, jeżeli chcecie grać, kopać się i bronić wynik od razu, to bardzo defensywna i defensywna się nadadzą, ale tylko wtedy. Jeżeli chcecie cały czas próbować coś ugrać w meczu, ale chcecie grać defensywnie, grajcie ostrożną. Jeżeli mecz jest mniej więcej wyrównany, albo nie chcecie po prostu wymęczyć zawodników, grajcie standardową i też jesteście wtedy dosyć bezpieczni w obronie. Im bardziej pozytywna, ofensywna, tym bardziej odsłaniacie się w obronie, ale większa szansa na strzelenie bramki. Jeszcze nie na strzelenie bramki, na zrobienie akcji ofensywnej, bo to, czy akcja ofensywna wyjdzie, to już inna kwestia. W takim razie przechodzimy dalej, ponieważ to nie, na tym tylko nie polega taktyka, bo jak widzicie, mamy standardową, ostrożną, pozytywną, ale są też formacje, które mają te standardowe, kilka się różnią ze sobą. Przejdźmy tutaj. Przy piłce. Jak będziemy się zachowywać przy piłce? Jak możecie zauważyć, mamy rozpiętość ataku. Możemy od wąskiej do bardzo szerokiej ustawić. Jaki to ma sens? To ma sens taki, jak szeroko po prostu atakuje wasza drużyna. W momencie, jak gracie skrzydłowymi, najlepiej mieć bardzo szeroko rozpiętość ataku, bo w ataku będziecie szeroką piłką rozgrywać. Natomiast jeżeli gracie na przykład tiki-tako, będziecie mieli bardzo wąsko, ponieważ po co wam skrzydłowy, który ma wrzucić? Teoretycznie, jeżeli wy gracie podaniami krótkimi i tutaj nagle będzie luka duża i zawodnik straci piłkę po prostu. Dlatego w tym przypadku lepiej wąsko, bo akcja będzie się rozgrywać w tych terenach.
No tutaj to logicznie można sobie przyjąć, też popatrzeć mniej więcej, jaka taktyka co preferuje. Płynny kontratak preferuje standardowo, natomiast jeżeli sobie ustawimy w tym momencie szablon na bezpośredni kontratak, zobaczycie, że nie, na bezpośredni nie akurat, ale jak ustawimy sobie na grę skrzydłami, o, zobaczycie, że gramy bardzo szeroko i inne polecenia też nam się zmieniają. Przejdźmy z powrotem do kontroli posiadania piłki. Mamy rozgrywanie akcji. Mamy tutaj kilka rzeczy, jak podania na wolne pole, jak na przykład jak ma być rozegranie piłki, wyglądać bezpośredniość podań i tak dalej. Podania na wolne pole są wtedy, kiedy ktoś nadbiega i mu wystawiacie po prostu. To jest polecane w momencie, jak gramy na dłuższe podania, bo to oznacza, że zawodnik leci na lagę i wy mu zagrywacie. Ale to nie polega na tym po prostu, że zagracie 2 metry przed zawodnika, tylko on biegnie, dogrywacie mu 20 metrów przed niego i on kurwa goni tą piłkę. Na tym to polega. Dlatego jak gracie długie podania, to dobrze jest to sobie ustawić. Tutaj skąd jest wyprowadzana akcja? Że rozgrywamy piłkę po ziemi. Nie gramy wysokimi piłkami, nie robimy wrzutek lagi na główki, ale równomiernie atakujemy każdą stroną w tym momencie. To, że nie macie zaznaczone, to nie znaczy, że nie atakujecie skrzydłem w tym momencie. Natomiast jeżeli sobie zauważycie, że ustawicie sobie na przykład taki obieg z prawej, albo na przykład atak prawym skrzydłem, to automatycznie wam to uznaje, ok, atakujecie skrzydłami, nie atakujecie środkiem. Ustawicie atak środkiem, to atakujecie środkiem, ale nie atakujecie skrzydłami. Jak nie ustawicie żadnego, jest to zrównoważone. Co oznacza obieg z prawej, obieg od środka i tak dalej. To jest trochę skomplikowane i szczerze ciężko wytłumaczyć, powiem dlatego prosto. Obieg z prawej oznacza, że wasz obrońca obiega waszego skrzydłowego. Czyli, że ogólnie zawodnicy starają się obiec z boku i wrzucić. Natomiast obieg ze środka to oznacza, że na przykład taki środkowy pomocnik obiega ze środka waszego skrzydłowego i tutaj jest grana piłka. W momencie jak jest obieg z prawej, to piłka jest grana tam, starają się grać tak, na skrzydło, natomiast jeżeli jest obieg ze środka, to starają się grać tak, w ten sposób do wchodzącego zawodnika tutaj. To jest różnica. Obieg ze środka jest rzadko wykorzystywany, jest wykorzystywany na przykład przy pionowej tiki-tace, ponieważ w tym momencie gramy wąsko i zawodnik biega tak i taki Valverde ma zadanie do niego tutaj zagrać. Rzadko jest mijany z boku. I to nie jest coś, na czym się skupia. Ale też taka ciekawostka, już nie pamiętam dokładnie, biegnij piłką skrzydłem na przykład. Oni są ustawieni automatycznie, żeby na tej roli, żeby atakować ze skrzydła. Dlatego nie ma też sensu czasami ustawiać tej roli na taktyce, jeżeli macie po prostu zawodnika, który ma rolę taką ustawioną pod to. A do roli to jeszcze przejdę też w kolejnym odcinku.
Wróćmy sobie tutaj do kontroli, żeby nie pomieszać. Bezpośredniość podań. Im mniej bezpośrednie, tym bardziej do nogi zagrania. Tutaj im bliżej, tym bardziej staramy się pomiędzy zawodnikami po prostu grać i taka tiki-taka. Natomiast im mamy bardziej wielką bezpośredniość podań, większą, to oznacza, że to jest po prostu laga, gra na aferę. W momencie jak sobie ustawimy z Gegenpressa na przykład na grę na aferę, to zobaczycie, że bezpośredniość podań jest maksymalna, bo to jest po prostu laga do przodu, może zawodnik do niej dojdzie. Tempo. Tempo oznacza, jak szybko są konstruowane akcje. Teoretycznie każdy by mówił, ok, dostajemy piłkę, od razu laga w atak. Ale gra się tiki-taką? Czy robicie tak? Nie. Cyk, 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 cyk. I tak to wygląda w tiki-tace. Dlatego w tym przypadku, jak mamy posiadanie piłki, to też gramy dosyć powoli. Co to oznacza tempo? Macie wysokie tempo, szybko znajdziecie zawodników w ataku. Później macie później do tego przejdziemy. Macie częsty pressing, szybko zajedziecie zawodników w obronie. W momencie, jak zajedziecie zawodników w obronie i zajdziecie w ataku, zajdziecie wszystkich zawodników kompletnie. A w tym momencie oni w ataku nie będą się tak męczyć, natomiast będą się starać szybko odebrać piłkę aktywacją pressingu, ale do tego przejdę w przyszłości. Dodatkowo, na przykład widzicie Gegenpress. Gegenpress jest skupiony na zapierdalaniu. Nie, sorry, grę na aferę przełączyłem tutaj. Gegenpress jest skupiony na zapierdalaniu. I tutaj zapierdalacie, ale nie gracie lagi, staracie się grać dosyć po ziemi. Rozpiętość ataku, ani nie gracie wąsko, ani szeroko. Wy zagracie szeroko, to zagracie szeroko. Zagracie wąsko, to zagracie wąsko. Gegenpress jest bardzo uniwersalny właśnie, jeżeli macie po prostu dobry zespół. Bardzo dobry jest pod to. No i gra na czas. Jeżeli gracie defensywnie, to wtedy ma to sens, jeżeli chronicie wyniku. Często jest też, jak ustawicie sobie mentalność na przykład bardzo defensywną, z automatu wam też może wziąć grę na czas, że gracie bardzo, bardzo na czas. Czyli bramkarz długo wykonuje długo wykonuje stałe fragmenty, dorożnych długo się przygotowują do wolnych, ale jak na przykład ustawicie sobie grę na czas na 0, to oni jak najszybciej chcą wznowić grę po prostu. Mamy tak, tutaj na przedpolu bramki rywala mamy tutaj opisane dośrodkowania. W większości przypadków, jeżeli macie takiego przeciętnego napastnika wielkością, czyli około 1,80 m, lepiej zostawić mieszane dośrodkowania. Jak macie napastnika, który jest niski, powiedzmy taki Vinicius Junior, miałby grać na ataku, to on jest dosyć niski. Skoczność słaba, gra głową słaba. Nie ma sensu mu grać na główkę. W tym momencie ustawiacie niskie dośrodkowania. I dzięki temu dośrodkowania są kierowane do nogi, żeby ten z nogi wykończył. Jest szybki, jak się wystawi do przodu, to on powinien dobiec do tej piłki.
Kąśliwe dośrodkowania to są dośrodkowania, które mają po prostu wrzucić tak, żeby obrońcy się męczyli z ich wybiciem i powiedzmy, żeby wywalczyć rożny. Miękkie dośrodkowania to jest na zasadzie wrzuta do wysokiego zawodnika. Macie dobrze grającego zawodnika w powietrzu, czyli powiedzmy Giroud, Ibrahimowicz, Ronaldo, coś ten deseń, to dla nich miękkie dośrodkowania są dobre. Ale jeżeli macie takiego Benzemę, który w sumie on powiedzmy jest, no, jest w sumie trochę dobry w grze głową, ale nie jest wyśmienity, ale nie jest też szybki i tak dalej, jest dobry, uniwersalny, to sobie można mieszane zostawić. Mamy dalej na przedpolu bramki rywala. Czy robimy szybkie centry, czy strzelamy z każdej pozycji, czy podajemy w pole karne. Ale to zależy też od taktyki. Tiki-taka wymaga podania w pole karne praktycznie, tak powiedzmy z zamysłu, ponieważ no, podajemy, aż będziemy mieli 100% szansę na gol. Czyli dopiero wejdziemy w pole karne. Nie robimy szybkich centr, nie strzelamy z daleka, tylko wchodzimy w pole karne i próbujemy oddać strzał. Szybkie centry oznacza, że lecimy bokiem i jest szybka wrzuta jak najszybciej. Strzały z każdej pozycji oznacza, że no okej, mamy chwilę miejsca i je pluta z daleka. Kiedy co jest opłacalne? Podania w pole karne jest wtedy opłacalne, jak wiemy, że będziemy mieli dominację w meczu i dzięki temu sobie zapewnimy po prostu, żeby każdy strzał prawie się skończył golem. Tiki-taka na przykład, albo pionowa tiki-taka, coś ten deseń. Szybkie centry. W momencie jak mamy wysokiego napastnika i ustawimy mu szybkie centry, to skrzydłowi i mamy skrzydłowych, to skrzydłowi będą wrzucać, lepiej miękkie dośrodkowania i wtedy może z góry będziemy strzelać dobre bramki. Strzały z każdej pozycji, czyli no po prostu jeżeli mamy zawodników strzelających dobrze z daleka. Ale szybkie centry i strzały z każdej pozycji mogą być ustawione naraz. Polecam je po prostu ustawić wtedy, kiedy musimy rzeczywiście gonić wynik i każdy strzał się liczy tak na serio. Już was przez 80 minut nie byliście w stanie skonstruować dobrej akcji, żeby wejść w pole karne, to ustawiacie na koniec szybkie centry, strzały z każdej pozycji, może ta bramka padnie. Jest większa szansa na pewno niż wtedy schodzenia w pole karne. Szukanie stałych fragmentów gry. Czyli po prostu staracie się nabić zawodnika, żeby był out, staracie się nabić zawodnika, żeby był rożny, żeby jak macie szansę się wypierdolić, bo uznacie, że będzie faul, to się wypierdzielacie i tak dalej. Jest to dobre przy defensywnym stylu gry, przy ofensywnym niekoniecznie. Dribbling oraz swoboda taktyczna. To jest bardzo dyskusyjne, bo to albo zadziała, albo nie zadziała według mnie. A ja to lubię zostawiać na neutralnym, bo wtedy ani ich nie ograniczamy, ani nie zmuszamy ich do większych driblingów. Po prostu grają tak, jak im rola na boisku nakaże. Jak gramy tiki-taką, teoretycznie jest ustawione mniej drybluj oraz więcej dyscypliny, żeby oni trzymali się swoich pozycji i żeby było jak rozgrywać między nimi piłkę. Bo jak zaczną spierdalać z pozycji, to nie będzie jak na krótko zagrać piłki. Poza tym oni tam też dużo nie dryblują w tiki-tace, tylko bardziej rozegrają piłkę, pobiegną na miejsce, dostaną piłkę, podadzą dalej. I tak wygląda tiki-taka dla przykładu.
Ach, dokładnie tak. Dobra, mamy fazę przejścia. Co to oznacza? Oznacza, że po stracie piłki w tym przypadku, co robi nasza drużyna? Czy robi kontrpressing, czy robi przegrupowanie? Czy powiedzmy teoretycznie neutralnie się zachowuje, bo to też jest opcja. Kontrpressing to znaczy tracimy piłkę, jak najszybciej staramy się odzyskać. Od razu lecimy do zawodnika, cyk, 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 oddaj mi piłkę człowieku. To oznacza przegrupowanie. Przegrupowanie, cofamy się w tył, ustawiamy formację i się bronimy. Co kiedy jest wykorzystywane? Kontrpressing jest wykorzystywany w formacjach jak gegenpress albo kontrola posiadania piłki, gdzie chcemy mieć piłkę po prostu. Chyba w tiki-tace też jest to przewidywane, ale na przykład, zaraz zobaczymy, czy pionowej tiki-tace też jest kontrpressing? Jest kontrpressing. Ale na przykład ustawimy sobie coś defensywnego, jak na przykład bezpośredni kontratak i tutaj mamy neutralnie, czyli nie atakujemy, fajnie byłoby odebrać od razu, ale nie atakujemy, ale też nie dostajemy kompletnie z tyłu. Natomiast weźmiemy coś jeszcze bardziej defensywnego, weźmy sobie Catenaccio na przykład. To mamy przegrupowanie, cofamy się z tyłu i trzymamy pozycje defensywne. Taki przykład. Dlatego w momencie jak gracie ofensywnie, lepiej od razu kontrpressing, żeby mieć piłkę i akcję. Im bardziej chcecie się defensywnie cofnąć, tym lepiej sobie się po prostu z tym cofnąć. Po zdobyciu piłki nasza drużyna przejmuje piłkę. Co robi? Utrzymanie formacji, czyli po prostu nie atakują od razu. Macie zakaz kontry robienia. Macie sobie rozegrać piłkę i powoli sobie przejść do ataku. To jest dobre, to się dzieje przy tiki-tace praktycznie. Pokażę wam. Weźmiemy sobie tiki-takę. Tiki-taka ma to ustawione. Ale na przykład pionowa tiki-taka jest tiki-taką bardziej dynamiczną. I w tym przypadku mamy kontrę ustawioną. Ponieważ jest opcja kontry na zasadzie, że bierzemy piłkę i od razu atakujemy do przodu. Cyk, laga do przodu i wszyscy zawodnicy i lecimy. Natomiast na przykład takie posiadanie piłki nie ma kontry, ponieważ ma za zadanie przejąć i jak będzie okazja, to atakujemy. Jak nie, to się nie pchamy i przejdziemy powoli. Co bramkarz robi przy piłce? Szybko wyprowadza piłkę, czyli od razu, wiecie, bierze piłę, cyk, laga i lecimy dalej. Kolejna akcja, to jest dobry moment, jak musimy odrabiać wynik. Albo zwolni tempo, czyli na przykład to może być chyba przy Catenaccio, na przykład będzie to ustawione, mi się zdaje. Przy Catenaccio. Tak, bramkarz ma zwolnić tempo, czyli bierze piłkę, trzyma jak najdłużej, żeby jak najwięcej czasu kupić. Więc to jest dobre akurat przy obronie. Jak gramy piłką? Słuchajcie, jak gramy kontrolę posiadania piłki, gramy gegenpressa, nie chcemy od razu od bramkarza ryzykować utraty piłki i dlatego potrzebni są w gegenpressie obrońcy grający piłką, bo bramkarz gra do nich tą piłkę i oni starają się rozegrać i idziemy w ten sposób do przodu.
Natomiast zagramy sobie nie Catenaccio, ale weźmy sobie nie, czy bezpośredni, a zagrajmy na aferę. To on od razu zagrywa odgrywającemu, czyli zagrywa zawodnikowi, który jest w stanie wygrać pojedynek główkowy czy coś i próbować wtedy od tego momentu mieć nadzieję, że on to wygra i któryś z naszych przejmie piłkę i lecimy wtedy do ataku. Nie gramy od obrońców, bo obrońcy są drewnem po prostu w tym przypadku. I taki odgrywający w tym przypadku teoretycznie Benzema, który się sam ustawił na tej pozycji, miałby za zadanie po prostu zgasić tą piłkę. Możemy też ustawić podania za linię obrony rywala, czyli że po prostu powiedzmy na moment wysuniętego napastnika, cyk, od razu od bramkarza do niego i w założeniu on ma od razu nam strzelić brameczkę po przyjęciu. Możemy grać na skrzydła, to chyba będzie w grze na skrzydła, nie wiem, czy to będzie pokazane. Tak, bramkarz podaje na skrzydła, czyli cyk, laga na skrzydła, szybki skrzydłowy goni, cyk, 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 leci skrzydłem, wrzuca. Możemy podawać do bocznych obrońców i tak dalej. Niektóre się od siebie wykluczają, to sobie zauważcie. Ogólnie jak najlepiej grać, w zależności od taktyki, jaką gracie. Grę na skrzydła to ustawi sobie grę podania na skrzydła, jak gracie od ziemi to podania do obrońców i tak dalej, i tak dalej. No im bardziej defensywna formacja, tym lepiej od razu grać na napastnika, tak na serio. Im macie bardziej technicznych zawodników, tym lepiej grać od obrońców. Rodzaj wyprowadzania piłki. Możemy to ustawić, bo teoretycznie jak tego nie ustawimy, to a mamy ustawione podania do środkowych obrońców, to to sprawi po prostu, że cały czas do obrońców będzie podawać i z reguły krótkimi podaniami. Natomiast jeżeli usuniemy podawanie do obrońców i zostawimy wybijanie piłki krótko, to będzie starać się grać jak najbliżej w te rejony, które mamy odblokowane właśnie. No to możemy grać też długie wyrzuty, to będzie też starać się już dalej podawać. Wyrzuty po ziemi to ograniczy skrzydła, a długie wykopy to kompletnie ograniczy obrońców, bo przecież długim wykopem nie poda do obrońcy. Dlatego tak to też wygląda z modyfikowaniem. Zostawię to sobie jak było, żeby później od razu porównywać. No i teoretycznie, jak gracie, jak nie chcecie grać tylko na napastnika, tylko chcecie dać większą swobodę swojemu bramkarzowi, możecie mu ustawić same długie wykopy i tutaj nic nie ustawiać. To też jest opcja. Przechodzimy do bez piłki. Jest obrona. Co robimy? Gegenpress ma ustawione, że atakujemy wysoko i bronimy wysoko. Możemy to ustawić ogólnie... Nie możemy? A obronę możemy znacznie wyżej ustawić, atak nie. Czyli jak wysoko zaczynamy, stoi nasza linia.
W momencie, jak mamy ustawione wysoko, no to przyjmujemy, że nasz skład gra wysoko, czyli gra bardziej pod bramką przeciwnika i staramy się dominować mecz w ten sposób. A no łatwiej jest dominować mecz Liverpoolem niż na przykład Arką Gdynia, to nie ma co ukrywać. I w starciu z tych dwóch to raczej Liverpool będzie dominować. Dlatego jeżeli gracie z zespołem, który może atakować, jest nastawiony pod atak, gramy wysoko. Natomiast jeżeli gramy z zespołem, który ma w planach granie defensywnie dosyć, gramy nisko. Mamy tutaj też niski pressing. Pressing albo wysoka aktywacja pressingu polega na tym, jak szybko zaczynamy atakować. Czyli zawodnik jest, powiedzmy, obrona rywali ma piłkę, na wysokim pressingu atakujemy od razu. Na niskim pressingu, jak obrona rywali ma piłkę, to czekamy dopiero, aż przejdą mniej więcej na naszą połowę. Nie atakujemy jeszcze ich na połowie, po prostu w tym momencie się cofamy i nie atakujemy. Oni sobie w obronie mogą podawać we dwójkę na przykład, ale mamy to w dupie, bo my się trzymamy po prostu linii i założeń taktycznych. Linia defensywy, czyli no, byłoby bez sensu, jakby ci byli bardzo nisko, a ci bardzo wysoko. Dlatego lepiej sobie mieć to też połączone na zasadzie i mamy linię defensywy wysoko, to mamy linię nacisku wysoko i tak dalej, i w drugą stronę tak samo, bo to oznacza, jak wysoko wasi zawodnicy są, obrońcy są z reguły wysunięci. Jak są wysoko, to znaczy, że obrońcy starają się grać piłką i tak dalej. Jak są nisko, to obrońcy będą chcieli wypierdzielić piłkę jak najdalej i jest to z reguły nastawienie defensywne. Bo wyobraźcie sobie nastawienie defensywne, gdzie szczególnie obrona jest mniej więcej na linii połowy boiska. To jest kurwa bez sensu, dlatego jedno z drugim musi się w tym momencie dopełniać. Aktywacja pressingu. Jak szybko pressing robimy? Im wyższa aktywacja pressingu, tym szybciej zarąbiemy naszych zawodników, a więc to też zależy, jak dobrze gramy zespołem, ponieważ zawodnicy lepsi są z reguły bardziej wytrzymali niż zawodnicy słabsi. Dlatego w momencie, jak ustawimy sobie wysoko pressing, mamy dużą szansę, że szybko odbierzemy piłkę, ale mamy też szansę, że nasi zawodnicy się zmęczą albo będą mieli kontuzję. W zależności od taktyki, jaką gramy, inaczej mamy ustawiony pressing w tym przypadku. Z reguły jest założenie, żeby grać wysokim pressingiem, ale w momencie, jak sobie zaparkujemy autobus na przykład, to w tym momencie pressing jest niski. Bo po prostu się bronimy, nie dopadamy do zawodników, tylko bronimy się strefowo bardziej. Przejdźmy sobie dalej. Mamy odbiór piłki bez wślizgów albo agresywny odbiór piłki. Ja lubię grać na neutralu. Agresywny odbiór piłki, jeżeli jest ważny mecz, tak na serio. A grę bez ślizgu nie ustawiam z reguły. Po prostu agresywny odbiór piłki sprawi, że cała wasza obrona praktycznie żółtą kartkę zdobędzie w meczu, albo nawet czerwoną wyrobi. Ale w tym momencie mamy większe szanse na przejęcie i stopowanie akcji wroga, ponieważ będziemy po prostu już więcej akcji zatrzymywać. Kosztem po prostu fauli i żółtych kartek, ale jednak. Dlatego jeżeli gracie na przykład ważny mecz w Lidze Mistrzów i jesteście w stanie poświęcić swoją drużynę, żeby się wykartkowali, śmiało bierzcie agresywny odbiór piłki.
Linia defensywy. Graj wyżej, czy graj niżej? No to szczerze mówiąc, to jest podobnie mniej więcej do tego, co jak ustawiamy wysoko zespół. Jak zespół ustawiamy wysoko, gramy obroną wyżej. Jak ustawiamy zespół nisko, gramy obronę niżej. To się dużo z tych ze sobą komponuje tak na serio. Dalej mamy wąski i szeroki pressing. To kiedyś była po prostu szerokość pressingu i teraz jest po prostu ustawiona zamiast na suwak na guziki. Jak gramy normalnie, to oni mniej więcej tak samo starają się angażować pressing w środku boiska, jak i po bokach. Jak gramy szeroki pressing, to oni starają się wyłączyć wrogom skrzydła, ale w tym momencie może się zrobić dziura po środku. Jak gramy wąski pressing, to w tym momencie pozwalamy im na skrzydła, ale staramy się trzymać środek. Co kiedy jest jak potrzebne. W momencie, jak przeciwnik gra czysto na skrzydła, to warto jest ustawić szeroki pressing. Bo w tym momencie wyłączymy im skrzydła, a na środku powiedzmy mają tylko defensywnych zawodników plus napastnik, to w tym momencie nie będą mieli jak dograć piłki do napastnika, bo będą po prostu wyłączeni po bokach. Natomiast jeżeli ktoś gra tiki-taką i gra środkiem, to lepiej jest wąski pressing, ponieważ oni skrzydłami praktycznie nie atakują, nie lecą tak, cyk, laga. Dlatego w tym momencie dobrze jest to patrzeć, dostosować konkretnie pod przeciwnika. Ale na przykład taki autobus ma za zadanie chyba pozwalać im na wrzuty skrzydłami, czyli zrobić wąski pressing, żeby oni środkiem nie uderzyli. A założenie jest takie, że środkowi obrońcy są na tyle wysocy i silni, że oni dadzą radę to po prostu wybić każdą wrzutkę, jaka wleci. A dalej mamy też, czy poświęcać, czy powstrzymywać dośrodkowania, czy zachęcać do nich. Ja to zostawiam z reguły neutralne. Powstrzymuj dośrodkowania znaczy, że po prostu za każdą cenę zawodnik może wrzucić. To jest dobre, kiedy macie przeciwnik gra rzeczywiście na skrzydła i ma szybkich skrzydłowych i dobrego napastnika. Natomiast zachęcać do dośrodkowań to tak jak wiecie, że skrzydła mają do dupy, a środek mają silny, więc wrzucą piłkę i raczej ją wtedy stracą. I to jest zachęcanie do wrzutek. Czyli w skrócie, możecie skomponować własną taktykę, jak najbardziej kombinując to. Na start, ja to wam opisałem, mniej więcej te role, które możecie modyfikować, też opisałem tak troszkę bardziej szczegółowo, ale koniec końców nie polecam wam tutaj robić wielkich modyfikacji na start, jak zaczynacie grę, tylko sobie wybrać taktykę, którą będziecie grać, w zależności od jakiej siły zespół macie i ustawić to jako podstawową trenowaną taktykę i po prostu jej się trzymać. Prawdopodobnie w końcu wam zaskoczy przynajmniej na słabsze zespoły. Później możecie kombinować jak najbardziej. Ale pamiętajcie, najbardziej OP taktyką jest gegenpress po prostu, czyli jak Macie już dosyć po prostu przegrywania, ustawiacie gegenpressa. Kwestia gegenpressa jest taka, jak wspominałem już, zawodnicy tutaj muszą być bardzo wytrzymali. Czy podstarzały Toni Kroos, 32-latek, który nigdy nie był demonem fizyczności, oraz już starzejący się Modric, gdzieś tutaj mi go wcięło w ogóle, kompletnie. Modric, cip, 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 a kontuzję ma. Czy starzejący się Modric, 36-letni, czy oni będą dobrymi zawodnikami na zapierdalanie? To też musicie mieć na uwadze, że wasi zawodnicy muszą być po prostu wytrzymali. W tym momencie nie ma możliwości, żeby grać jakimś Zlatanem Ibrahimowiczem na przykład, czy innym Giroud, którzy nie są zbytnio wytrzymali i szybcy. Tutaj w Gegenpressie potrzebujecie szybkich, wytrzymałych zawodników. Dobrze, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się niedługo w czwartej części poradnika dla początkujących. Mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe. Jak nie, to piszcie w komentarzach. I przejdziemy do dokładnego opisu roli na każdej pozycji. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Na razie, cześć, pa.